Witajcie ponownie. Dzisiaj w Smartfor zagościł kolejny model z coraz liczniejszej rodziny Sony Xperia. Sola. Rzeczywiście, już na pierwszy rzut oka trudno pomylić ten minimalistyczny, trochę kanciasty design ze smartfonami innych marek. Urządzenie mimo kształtu dobrze leży w dłoni, także za sprawą odpowiedniej wagi oraz tak lubianego przeze mnie matowego, lekko gumowanego wykończenia. Cenię je także za skuteczne opieranie się odciskom palców. Tylną klapkę się zdejmuje, no ale niestety tylko po to, by włożyć kartę SIM lub microSD. Bateria jest niewymienialna. Wystarczy ona na około 1,5 doby normalnego użytkowania. Samo spasowanie klapki z resztą obudowy jest precyzyjne. W kwestii ergonomii nie jest źle. Dotykowe przyciski pod ekranem precyzyjnie reagują na komendy. Podobnie dość cienkie klawisze blokady i głośności. Ten pierwszy umieszczono trochę nietypowo, na lewym boku, ale można się przyzwyczaić. Za to klawisz migawki chodzi nieco za opornie. Nie do końca rozumiem, po co producent umieścił ten podświetlony element na dole. Jak sądzę, miał to być wyróżnik modelu. Ekran wspierany przez technologię Bravia jak zwykle rozpieszcza ostrością i wyrazistością barw, choć te ostatnie minimalnie tracą przy patrzeniu na niego pod kątem. Sola ma bardzo czuły panel dotykowy, co mnie osobiście odpowiada. 5 ekranów głównych wzbogacamy o widgety. Szczypiąc ekran pojawia się podgląd wszystkich. To moim zdaniem czytelniejsze rozwiązanie niż wyskakiwanie miniaturek wszystkich ekranów. No ale co kto lubi. Smartfon działa płynnie, nie zawiesza się, nie ma chwil zamyślenia. Jak widzicie, klawiatura wirtualna sprawdza się podczas pisania SMS-ów. Jakość rozmów, przetestowana podczas spotkań w kawiarni i zakupów, nie zawiodła mnie. Podsumowując, jeśli podobają się Wam takie ascetyczne smartfony, szukacie kompaktowego i całkiem sprawnego urządzenia z dobrym ekranem, Sola jest dla Was. Trochę szkoda, że nie można w niej wymienić baterii i brak przedniej kamery, ale to szczegóły. Zapraszam już teraz na wycieczkę po możliwościach multimedialnych Soli. Cześć!